Historię opowiem wam, którą zapowiem. Dwaj bracia wzrastali i nawet o tym nie wiedzieli, lecz całe wszechświaty przemierzali i każdego wokół siebie kochali i nigdy nie przestawali. Mieszkali w chatce małej, na gospodzie wiele robili i kapustę sadzili i do swej zabawy innych zapraszali, aby ich wspomagali. W wolnych chwilach konno jeździli, gdy się najeździli, to kolejnych na przejażdżki zapraszali i się dobrze przy tym bawili. Gościnni byli i wszystkich lubili, z przykrością nieraz się zetkali i takich robotami nazywali. Nigdy kochać ich nie przestali, tylko rozumu im do bańki nalewali. Oni zawsze wiedzieli, co zrobić mają, gdy robota na swej drodze napotykają. Brali łopatę, widły i haczkę i do roli zapraszali. W ziemi kopali, ryli i się dobrze bawili. Soczkiem popijali i na końcu na ziemi zasypiali. Wstawali, miłością i światełkiem obdarzali, a aniołków o pomoc w robotów zmianie pytali. I cóż zawsze im wychodziło, gdyż z czystą intencją przychodziło. I robota w człowieka zamieniali i z ręką w nocniku się budzili.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is Forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love, been waiting for you, my love. My summer.